Cześć. W jaki sposób porównywanie się powoduje, że masz bardzo niską samoocenę? Czy to w ramach tego, jak wyglądają Twoje prace, czy to w ramach tego, jak się wyceniasz jako fotograf, jako osoba, która już w tej chwili robi coś lepiej niż taki przeciętny Kowalski, bo już zaczęła, już się o tym uczy, już to robi. Pamiętajmy, że przeciętny Kowalski przyjdzie do Ciebie na sesję zdjęciową, dlatego że on tego zrobić kompletnie nie potrafi. On tego nie umie. On nie może popatrzeć na siebie z zewnątrz i zrobić sobie naprawdę dobrego selfie, tak jakbyś Ty zrobił mu fotografię. Więc jedną z rzeczy, którą ja bardzo często słyszę, a która Was hamuje przed braniem pieniędzy i podwyższaniem swoich cenników za to, co robicie w fotografii, jest to, że macie w głowie, że jak ja mogę brać duże pieniądze, skoro dookoła mnie są ludzie, tysiące ludzi, którzy robią te zdjęcia trochę dłużej i oni są lepsi albo robią je już wiele lat. To jest bez znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę to Ty sam wyceniasz na ten moment swoją wartość. Jeżeli Ty porównujesz się do innych i mówisz, że Ty nie możesz, nie jesteś w stanie brać więcej tylko dlatego, że dookoła ludzie biorą, może nawet nie tyle biorą, co po prostu robią to według Ciebie lepiej, to to nie ma znaczenia. Człowiek przychodzi do Ciebie, nie tylko po Twoje zdjęcie, pamiętaj o tym. To jest raz. Dwa, jeżeli będziesz się w ten sposób porównywał, nigdy w życiu nie będziesz się czuł pewien siebie. To zabiera Ci możliwość czucia, że jesteś wystarczający. Ja dopiero w momencie, kiedy odpuściłam sobie to porównywanie, że jak ja mogę brać, skoro są inni, którzy brali ode mnie na ten moment dawno temu więcej, dopiero kiedy to sobie odpuściłam, zrozumiałam, że kiedy podałam cenę mojemu klientowi i klient powiedział, dobrze, nie ma problemu, wtedy to było 2000 złotych. Pierwszy raz podane przeze mnie, po rozmowie konsultacyjnej, ja byłam w szoku. Ja przez 10 lat nie byłam w stanie podać większej ceny, bo myślałam właśnie, byłam w tej bańce, która była taką próżnią, a która zamykała mnie w takim przeświadczeniu, że ja nie mogę jeszcze wziąć tych pieniędzy. Ale doświadczenie pokazuje, że mogłam, bo ktoś mi to dał, bo ktoś mi za to zapłacił. Ale uwaga, nie będziesz tego wiedział, póki nie spróbujesz, póki nie zrobisz tego po raz pierwszy. Także to jest bzdurą wierzyć w to, co jest dookoła. Jeżeli masz w sobie coś tak zwanego jak mega przesadzony perfekcjonizm, którego bardzo często mamy jako fotografowie, również go kiedyś miałam. Uważam, że to był olbrzymi błąd z mojej strony, dlatego że to jest jedyna rzecz, która mnie powstrzymywała przed rzeczywiście robieniem pięknych fotografii, zadowoleniem własnym i zarabianiem na tym godnych Ciebie pieniędzy. Bo to, że Ty to robisz, to robisz coś niesamowitego dla drugiego człowieka. Pamiętaj więc, nie porównuj się do wszystkich dookoła.
Ja wyznaję zasadę konkurencji nie ma. Nie ma drugiej takiej samej osoby jak ty i nie będzie. Dlatego jesteś wyjątkowy. I tu i teraz, w tej chwili pozwalam ci na to, żebyś brał więcej za to, co robisz. Nie ma innej opcji. I teraz dalej powiesz, nie, ale jak to, przecież ja nie mogę. Okej, możesz się tego trzymać. Możesz tak zostać. Tylko pamiętaj, jeżeli będziesz się tego trzymał, to przez kolejne lata będziesz robił swoje sesje zbyt tanio, nie będziesz w siebie wierzył, dasz się często wykorzystać prawdopodobnie klientowi, bo klient jak tylko czuje, że odrobinę może, to to robi. Jeżeli nie masz granic ustawionych, to wszystko później pójdzie w kierunku wypalenia. I mówię to nie dlatego, że tak uważam, tylko dlatego, że ja sama to miałam. I wiele osób, które z nami na co dzień rozmawia na naszych konsultacjach, po prostu tak ma, właśnie się wypaliło i chce zmienić wszystko. W innym przypadku zaraz rzucą tą fotografię w cholerę. Nie chcesz być osobą, która będzie musiała rzucić pasję, coś pięknego, coś, co zaczął robić, bo to kocha. Wymiar tego, jak bardzo uwielbiasz to robić, jest równoznaczny z tym też, ile na tym zarabiasz później. Bo jeżeli ty dostajesz wysokie pieniądze, to znaczy, że przyjmujesz wdzięczność za to, że komuś zrobiłeś coś, co jest piękne, co zrobiłeś z całą swoją duszą. Także jeżeli chcesz, to zapraszamy Cię serdecznie na taką właśnie darmową konsultację. Napisz do mnie na priv albo wejdź w komentarz, który będzie przyczepiony na dole lub w opisie i dołącz się do grupy Sekrety Fotograficzne, sekrety marketingowe Bogatego Fotografa. Zapraszam Cię serdecznie i mam nadzieję, że zapamiętasz sobie to bardzo mocno. Już w tej chwili możesz brać pieniądze za to, co robisz, bo to już w tej chwili jest dobre i warte tego. Jeżeli już ktoś Ci powiedział, że robisz to pięknie, spodobało mu się to, to jest znak, że to już jest ten moment. I nie czekaj, bo czekanie tylko zwiększa frustrację, nic nie zmienia. Musisz robić, działać, zmieniać, wychodzić poza strefę komfortu. Dziękuję Ci serdecznie, jeszcze raz zapraszam. Mam nadzieję, do zobaczenia. Cześć.